Dzień dobry, witam Was po krótkiej przerwie w kolejnym odcinek serii Komiksologos. To jest jakiś pechowy odcinek, bo <laughs> mam problem z nagraniem, ale mam nadzieję, że wszystko się uda. A jeśli będę coś, że tak powiem, yy, przekręcał, to niestety, no ale postanowiłem, <laughs> że nagram ten odcinek nawet o północy, ale no, muszę nagrać. Zaczynamy od komiksu wydawnictwa Kurc. Wydawnictwo Kurc odtworzyło, odzyskało może dla polskiego czytelnika Christophera Chabouté, który był dość popularnym autorem na początku dwudziestego wieku w Polsce. Wyszły cztery komiksy wtedy spod znaku wydawnictwa Egmont. Między innymi to, że jestem fanem tego autora, to pokazuje to, że mam wszystkie te komiksy. Samotnik. To była seria Zebra, taka czarno-biała, bo Chabouté się <laughs> ogólnie wpisuje w to, bo jego komiksy są czarno-białe. Drugi komiks, który też wyszedł, nie mówię po kolei, Henri Desir Landru, taki najbardziej fabularny z całości, a trzecim komiksem, który wyszedł już w planszach Europy, to był Czyściec. Z całej, i to był jedyny komiks, tak powiem, kolorowy, no bo nie był spod znaku Zebry. <laughs> Ale jak dla mnie naj, najciekawszym był właśnie ten Samotnik, opowiadający o pewnej takiej postaci żyjącej w latarni, nie znającej w ogóle rzeczywistości i czytający encyklopedię, wymyślający sobie to, co się dzieje z opisów encyklopedycznych własnym yy, mózgiem, można powiedzieć. Ale tutaj, o, z tyłu widzicie mojego kota, który przebiega. Yy, Kilka dni lata i Wysepka szczęścia to dwie krótkie historie, yy, które w jednym tomie właśnie wydawnictwo Kurc postanowiło wydać. Yy, Krótsza opowieść to właśnie pierwsza, Kilka dni lata. Historia opowiadająca o chłopcu. O, grubościowo to jest niespełna trzydzieści cztery strony. Kolejny komiks ma już ponad sto dwadzieścia. Opowieść o chłopcu, który właśnie spędza opiekę na wsi z jakąś starszą państwem, który pokazuje mu właśnie mężczyzna życie z naturą, opowiada, kobieta opowiada mu pewną historię. Ogólnie bardzo przyjemna historyjka właśnie dla chłopca, który widzi um, pewne pozytywne wzorce, a okazuje się właśnie, że tam gdzieś jest motyw y, rodziny y, w tej opowieści. Y, Druga historia, Wysepka Szczęścia, która powstała kilka lat później, po pierwsze, kilka dni lata w dziewięćdziesiątym trzecim roku, Wysepka Szczęścia w dziewięćdziesiątym ósmym i oba komiksy zostały nagrodzone w stylu Angoulême. Angoulême, nie wiem jak się wypowiada, to festiwal, bardzo ważny festiwal we Francji.
Druga historia to opowieść już o nastolatku, który ucieka z domu od awantur właśnie do parku i tam spotyka włóczęgę i włóczęga opowiada o swoim życiu. No i tak, że tak powiem, żyją i egzystują właśnie tą wysepkę szczęścia tytułową szukają. No, oba komiksy, jak wspomniałem, pokazują pewne relacje rodzinne na poziomie dziecko, ojciec, matka. W pierwszym przypadku jest to mały chłopiec, w drugim nastolatek. Można te historie łączyć ze sobą, ale niekoniecznie. Wydaje mi się, że w obu przypadkach odczytanie jest interesujące. Chabouté, co już wspomniałem wcześniej, jest bardzo dobrym narratorem. Nie potrzebuje zbyt wielu słów, żeby opowiedzieć historię. Jak mówiłem, głównie specjalizuje się właśnie w czarno-białej kresce i tutaj też jest podobnie. Może czasami jest problem z rozróżnieniem postaci, bo one są czasami z twarzy troszkę do siebie podobne, ale to taki mały szczegół. Wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawe dwa nowelki. No, pierwsza to jest taka mniejsza nowelka, druga opowieść, przypowieści e, pokazujące pewne problemy społeczne e, współczesności. E, dodam, że jeszcze Dom Literatury, w którym pracuję, e, objął patronatem e, cały komiks, więc też to coś pokazuje, że polecam. Jak mówię, bardzo lubiłem i lubię nadal Christopha Chabouté, ilustratora, którym pokazuje pewnie takie oniryczno-realistyczne komiksy, które idealnie wpisywałyby się w takie bardzo ciekawe e, europejskie kino animowane e, dla starszych, no mówię, dla starszych, tak? Więc wydaje mi się, że tutaj gdzieś tym tropem warto byłoby iść. Krzysztof Chabouté urodził się w sześćdziesiątym siódmym roku w Alzacji, uczy się rysunku w Miluzie. Stworzył kolejne tytuły, powieści graficzne, zbiory nowelek oraz adaptacje literatury, między innymi Jacka Londona, Hermana Melville. Z chęcią bym te komiksy przeczytał. Mam nadzieję, że pierwszy komiks wydany przez Kurca nie będzie ostatnim i właśnie dostaniemy właśnie chociażby Melville'a czy Jacka Londona. Ale myślę, że tak, bo jeśli to jest w notce tutaj napisane, to bezsprzecznie po coś to jest. Więc trzeba się cieszyć. Bardzo się cieszę, że po tych kilkunastu latach Krzysztof Chabouté powraca z krótkimi opowieściami, sto sześćdziesiąt stron, więc nie jest mało, nie jest za dużo. Przyjemna lektura na wakacje, chociaż wakacje się kończą z znakiem stempelka Komiksologos, czyli z Domem Literatury z tyłu.
To tak, jeśli chodzi o ten pierwszy komiks, ja mówię, miałem <laughs> problemy naprawdę i z przeczytaniem komiksów, i z nagraniem tego. No, dużo było bólu, ale przechodzimy z bólu do następnego opowieści o Usagi Yojimbo, całkowity inny świat, inna rzeczywistość, Stana Sakaja, Saga, Księga Dziewiąta, czy tak naprawdę dwunasta już czarno-biała opowieść, jeśli dobrze liczę, bo na początku mieliśmy początki, pierwszy, drugi tom, później, no, dużo tego jest, tak, czy jedenasta, przepraszam. Usagi Yojimbo, trzysta dziewięćdziesiąt sześć stron, czyli jak zwykle gruba. Tłumaczem jest Jarosław Grzędowicz. A, nie powiedziałem o tłumaczu, bo nie spisałem sobie, przepraszam. Wydawnictwie Kurc, Jakub Syty, jak myślałem. A wracamy do Usagiego. Usagi, jak jest, każdy widzi, popularny samurajski um, długouchy, który popularność swoją, ja go też poznałem poprzez Żółwie Ninja i serial w Ameryce, ale tak naprawdę oczywiście wywodzi się z Japonii. To są tym razem dwa tomy, które wyszły w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym, Tajemnice i Ukryci. Usagi oczywiście jest Roninem, stracił pana Mifune i podróżuje po świecie. Tym razem dojeżdża do miasta, w którym jego przyjaciel pan Ishida jest inspektorem i to są takie dwie kryminalne opowiastki. Znaczy wiele, wiele jest kryminalnych, bo tak naprawdę jest kilka więcej historyjek niż tylko dwie. Mm, ale powiedzmy, że dwa wątki są. Najpierw mamy córkę Hatamoto, śmierć od Fuga, a później mamy yy, dwuczęściowego trupa w bibliotece i trzyczęściową pułapkę na myszy, jeśli chodzi o tajemnicę. To takie kryminalne opowiastki, które się mniej lub bardziej łączą yy, yy, w wspólną historię, a później mamy ukrytych. I tak mamy siedem części ukrytych. Ukryci do, dotyczy to raczej, yy, raczej dotyczy to religii w tym przypadku. Jest to wątek religijny związany z chrześcijaństwem, z krzyżem i z tajemnicą przesyłką. Bardzo ciekawie to się czytało wszystko, sprawnie, przyjemnie, jak to zwykle bywa u Usagiego. Oczywiście trzeba ten komiks lubić, tą serię lubić, bo to jednak jest zarówno jednak połączenie i komiksu japońskiego, i komiksu amerykańskiego, miszmasz, ale bardzo przyjemnie się to wszystko wczytuje. Dostajemy oczywiście jeszcze kolorowe ilustracje, okładki i króciutkie historyjki takim oto przyjemnym Usagim. To są trzy historie Chibi Tomoe Zo Ninja, Chibi Usagi Goblin z równin Adachi oraz trzecia o Chibi Usagim i Wielkim Złym Jej.
Więc to takie dowcipne historyjki, które więcej... Mm. A, właśnie był tom dodatkowy, oczywiście legendy, dlatego to jest dwunasty. Tak. <laughs> Właśnie, zastanawiam się, czego to jest dwunasty tom, chociaż dziewiąty, ale mamy dwa początki, dziewięć serii Saga i jeden dodatkowy legendy. Więc Usagiego, jeśli kochacie, to przeczytacie, jeśli nie, to możecie przeczytać również, nie znając innych historii, bo to tak naprawdę są zamknięte opowieści, a dodatkowe wstępy pokazują wszystko o tym ciekawym świecie z prozy z Japonii. Wolność i śmierć to kolejny komiks. E, oczywiście Usagiego wydało Egmont. Wolność i śmierć, komiks e, z autorstwa Herzyk, Wydawnictwo Kultura Gniewu, dwieście sześćdziesiąt cztery strony, tom pierwszy. To komiks, który wyszedł e, jakiś czas temu, już miałem też problem, nie problem. Otóż znam autorkę, która mi wspólnie stworzymy teraz komiks i jak ją poznałem, właśnie opowiadała, <clears throat> że właśnie rysuje komiks o rewolucji i jak od razu uśmiechnąłem się tysiąc dziewięćset piątego roku. Nie, o rewolucji francuskiej. Oczywiście dla nas, Polaków, dla łodzian, rewolucja tysiąc dziewięćset piątego roku jest chyba bardziej znacząca i z drugiej strony mniej znana właśnie od rewolucji francuskiej, którą znają wszyscy, osiemnasty wiek, upadek Bastylii, tak. Okej. Ale wszystko okej i ciekawie, że polska autorka wzięła się za ten temat, ale to z tego względu, że ją to interesowało, prawda? Może po rewolucji francuskiej przyjdzie czas na rewolucję tysiąc dziewięćset piątego roku. Bo też mi się przydał taki dobry komiks. Mam tu opowieść o Franciszce, która staje się szpiegiem, zamienia się w Augustę. To wszystko jest poprzedzone bardzo ciekawie przez pięć rozdziałów. Ma przyjaciela Gasparda, którym się opiekuje, który jest właśnie takim liberalnym republikaninem, który jednak chciałby, żeby nie było brutalności, ale wiadomo, rewolucja zabija swoje dzieci, morduje, jest bardzo krwawa i jest to pokazane. Ciekawym motywem w komiksie tym jest, oprócz tego, że nie ma tutaj samochodów, <laughs> chociaż ktoś chciał o tym się dowiedzieć, jakie samochody są w... Nie, nie ma w Wolnej Śmierci, nie ma samochodów, to nie ten czas. Ciekawym motywem w Wolności albo Śmierć jest, yy, są postacie kobiece, które są bardzo silne, zdecydowanie silniejsze właśnie od mężczyzn. Wspomniałem Gaspardzie, który jest artystą, malarzem, republikaninem, takim idealistą, yy, który jest oburzony trochę tą rewolucją, no ale po przeciwnej stronie mamy inne postacie, obywatelkę Clarę Lacombe, właśnie Franciszkę naszą, która jednak yy, trochę lawiruje i pojawia się też wątek jej przeszłości, która ją dogania. Oczywiście to jest tom pierwszy, więc to wszystko się roz... powoli, może trochę za wolno, tak, jak na dwieście sześćdziesiąt cztery mogło być trochę więcej akcji, no ale to może moje gdybanie. Strona wizualna jest bardzo ładnie, kolorystyka jest taka bardzo stonowana, do której trzeba się jednak przyzwyczaić. Troszkę może No ale to też jest taki, taki pomysł, że postacie, postacie są najważniejsze w tym komiksie, że tło jest troszkę już mniej i te postacie są na tyle charakterystyczne i opisane, że nie tyle fabuła, ale właśnie poprzez postacie można tą, ten komiks czytać. Jak wspomniałem, to są mocne postacie kobiece, rewolucja, rozmyślanie na temat właśnie koncepcji rewolucji, jak wspomniałem, <clears throat> rewolucja zabija swoje dzieci, czyli śmierć, brutalność, o co chodzi z, z monarchią, o co chodzi z rewolucją, z republiką, to wszystko tutaj gdzieś Herzyk wpycha, a poza tym jest ten wątek właśnie jakiejś jej przeszłości, bohaterki Franciszki Augusty, który też jest również interesujący. Ma plusy, minusy, czasami jest trochę przegadane, czasami trochę nielogiczne, ale można to powiedzieć wszystko na, na karb debiutu, bardzo udanego debiutu, który daje dużo plusów i nadziei, że kolejny tom będzie jeszcze ciekawszy. Jak to się mówi, pierwsze koty za płoty, ale naprawdę jest dobrze i od strony wizualnej, postaci są bardzo ciekawe narysowane, ich emocje, ruch, wszystko to jest też ciekawe. Jak mówię, dodatkowo te plusy za charakterystyki konkretnych postaci najważniejszych z tego spektaklu. Trochę takie to jest teatralne, tak? Można by powiedzieć, ale pozytywnie teatralne, więc myślę, że Herzyk, Wolność albo Śmierć nie zawiedzie, chociaż nie, nie można mieć jakichś mega gigantycznych wgórowanych chciejek, tak, że to będzie jakaś mega opowieść, tak. Ale dostajemy naprawdę takie klasyczne, no czytadło to złe, złe słowo, ale klasyczne takie właśnie teatralną opowieść, tak. To mogło być wystawione w teatrze, mogliśmy to oglądać, więc to właśnie tak wygląda yy, według mnie yy, Wolność albo Śmierć yy, Aleksandry Herzyk, z którą tworzymy komiks o Marszu Głodowym z roku osiemdziesiątego pierwszego. Za jakiś czas będzie. Taki króciutki. Dobra. Ale później będzie Wolność albo Śmierć, bo też autorka chce drugi tom stworzyć, skończyć. Ja za jakiś czas. I na koniec komiks, który miałem na kupce wstydu, który zacząłem czytać, ale odrzuciłem, ale postanowiłem trochę przeczytać z okazji Światowego Dnia Czytania komiksów na świeżym powietrzu. Z scenarzystką i ilustratorem z Alishą Bechtel, znana chociażby z serii Fun Home i Sekretów Nadludzkiej Siły, ale między sekretem i fan, po Fun Home między sekretem była jeszcze Jesteś moją matką, komiks o dramat. Jeśli kojarzycie Alishę Bechtel, jedna z najważniejszych amerykańskich pisarek, która robiła tak coming outowo komiks właśnie o swoim ojcu, biseksualiście, który był zamknięty, no i popełnił samobójstwo i to jest wszystko opisane w Fun Home. No i Jesteś moją matką jest komiksem o tym komiksie, jak się pisze. Troszkę, jak wtedy mówię, odrzuciłem za pierwszym razem. A, Timothy ci wspólnicy są wydawcą, a tłumaczem jest Paulina Piotrowska. Odrzuciłem za pierwszym razem ze względu na to, że wydawało mi się, że to jest trochę odcięcie kuponów. To jest komiks ponownie o rodzinie, ponownie o ojcu. Dodatkowo w pewnym momencie pojawia się też matka. Jesteś moją matką. Tak naprawdę historia o, skupia się w pewnym, w ma, o matce w tym komiksie, tak mamy. E, no, nie ma rodzeństwa chyba. Jest tego. <laughs> Dobrze, okej, koniec. O ma- było o ojcu, jest o matce, o babce i dziadku pewnie nie będzie komiksu. E, później było o y, ćwiczeniach fizycznych, tak? <laughs> Sekret ludzkiej siły. Więc Beczel y, tym razem opowiada, y, czyli rozcina psych- psychologicznie swoją opowieść o matce, która była właśnie taka stłamszona, żyła z kryptogejem, miała aspiracje artystyczne, chciała być aktorką. Gdzieś to się to wpisywało i jest taka psychoanaliza rodzina traumatyczna. No a wiadomo, mit matki i córki jest bardzo silny i mężczyźni tego nie do końca zrozumieją, bo, bo nie ma powiązań takich samych między ojcem a synem, a jak matką a córką. Tak, to tak jest. Yy, więc yy, przeczytałem ten komiks drugi raz i doszedłem do wniosku, że moje odrzucenie za pierwszym razem było niezasadne, bo to naprawdę ciekawy komiks, fabularnie też interesujący. Być może za szybko to wszystko, bo fan chyba czytałem wiele lat temu jeszcze w, w pierwszym wydaniu. Sygrena ludzkiej siły czytałem rok temu i po, po nim akurat od razu czytałem Jesteś moją matką, mówię, a to jest, znowu to jest to samo. Może musiałem potrzebować trochę czasu i po roku wrócić do tego komiksu i przeczytałem Jesteś moją matką i doszedłem do wniosku, że to bardzo ciekawe. I w całościowo to się też bardzo ciekawie składa, aczkolwiek radziłbym czytać odstępem chociaż dwumiesięcznym te wszystkie trzy opowieści graficzne. Czasami przegadane, czasami wymądrzenie się, a autorki to mnie właśnie denerwuje i w, w poprzednich komiksach i w tym też. No ale próbuję być mądrzejsza od nas. Nie lubię tego, ale dobra. Okej. Okay. Przyzwyczaiłem się do tego, że Beczel tak ma i, i bardzo to, że tak powiem, przyjemnie mi się czytało. I tak, jak mówiłem, problem z nagraniem tego odcinka było, problem z przeczytaniem tych komiksów był straszny, ale się prawie udało, więc czas na podsumowanie. Może troszkę za krótko o każdym komiksie, ale no inaczej się dzisiaj nie da. Kilka dni lata, Wysepka szczęścia, Szabut, Wydawnictwo Kurc, sto sześćdziesiąt stron, króciutka, trzydziestostronicowa opowiastka i sto dwudziesta druga historia z dziewięćdziesiątego trzeciego do dziewięćdziesiątego ósmego roku, nagrodzona na festiwalu Angoulême. Bardzo ciekawe e, opowieści rodzinne tak naprawdę. O dzieciach, o rodzicach, y, z punktu widzenia dzieci.
Dramatyczne, czarno-białe, bardzo przyjemne, obyczajowe historyjki, które Wam polecam. Nadzieję, że Kurc wyda kolejne komiksy tego popularnego na początku dwudziestego wieku autora w Polsce. Usagi Yojimbo Saga, Księga dziewiąta, czy dwunasty tom Ostana Sakaja, ostatni z tego co mi wiadomo, bo to jest dwa tysiące osiemnasty jest tego historii. Dwa historie tajemnicy i ukryci, prawie czterysta stron. Bardzo przyjemnej lektury, łączącej sobie światy Japonii i w sumie Ameryki. Jakby nie patrzeć, takie Wolność albo śmierć, jedyny polski przedstawiciel, jedyna polska przedstawicielka, Herzyk, autorką jest, dwieście osiemdziesiąt cztery strony, pięć rozdziałów opowieści dziejącej się pod koniec osiemnastego wieku. Opowieść o Franciszce Bar, która zostaje hmm, tajną agentką pod fałszywym nazwiskiem, pojawia się w Paryżu w czasie rewolucji, tam pomaga Gaspardowi, tak jest malarzowi, republikanowi, idealiście i opowieść właśnie o tej republice. I nie ma tam samochodów, nie ma tam samolotów. Jeśli czytaliście, że tak jest, to nie, to pomyłka. Nie ten komiks. Też polecam. Ma pluski, minuski, ale jednak pluski przysłaniają te minuski. Jesteś moją matką, Alison Bechdel, scenarystką wydawnictwo Team w Ulicy. Drugie wydanie w zeszłym roku zostało wydane. Opowieść o autorce Fun Home, tym razem skupiająca się na o matce, która żyła w nieszczęśliwym małżeństwie z kryptogejem, była zakochana w muzyce, zapaloną aktorką. Jest. I nasza a pisarka w kontekście także problemów matka, o córka opowiada tą historię. I to tyle, jeśli dzisiejszy odcinek się udał, nagrało się wszystko. Uf. I dziękuję. Widzimy się wkrótce. Może wreszcie Andiego dokończę, bo to jest genialne. Ale skończyłem już Beverly i to o tym też będzie. No a poza tym mam kilka fajnych komiksów, między innymi Leo z wydawnictwa Egmontu. Nowy. Zawsze kochałem Leo. Ja nie wiem, jak można powiedzieć, że ma paskudne rysunki. To są genialne rysunki. A taką opinią się kiedyś poznałem. Usłyszałem to. Plus kilka komiksów z Kurca i non-stop komiks będzie. I to tyle. Do widzenia. Wkrótce się widzimy.